Dzisiaj zagramy w Game of Pig.
Jeszcze zostawcie łapkę w górę. Teraz zagramy w papier, kamień, nożyce. Kto zaczyna?
3, 4.
3, 4,
Mateusz odpada, teraz ja z Szymkiem.
3, 4.
3, 4.
Szymek odpada.
Dobra,
Zaczynamy!
a więc ja na sam początek zadam coś łatwego na rozgrzeweczkę. Będzie to hop. Prawie tego mi się nie udało zrobić, ale zobaczymy, czy uda się Mateuszowi i Szymkowi. A teraz zobaczymy, co zada następna osoba, jaką jest Szymek.
Zadaję bunny hopa.
Szymek zadaje bunny hopa. I mu się to udało zrobić. Czy Mateusz to powtórzy? Udało mu się.
Czy Nibek to powtórzy? Udało się. A więc ja zadam 180, krótki taki przejazd tyłem i 180.
180.
Aj.
I nie było przejazdu tyłem, a więc Mateusz traci szansę. Nie dał nam triko na rozgrzewkę. A Szymek to chyba chce whipa już zrobić. Dobra, a więc widzę, że Mateuszowi nie udało się zrobić 180 do 180. A więc ja to spróbuję zrobić. Może akurat Mateusz straci życie. Kurde. Nie odwinąłem się, bo mnie przechyliło w bok, a więc też stracę szansę. Może Szymek nas czymś zaskoczy.
Ja zadaję bara ziemnego.
Co to jest? <laughs> Co to jest? Proszę nam pokazać.
<laughs> Para ziemnego.
No patrz, bar ziemny to jest to.
Patrz, a Szymek tak, a Szymek tak.
I musisz to złapać.
<laughs> Ty tego nie zrobiłeś jeszcze.
Wiem.
Ja teraz zadaję 4 razy 90, czyli cały obrót 360.
I mu się to udało. O nie. Pierwsza próba stracona. Oj, zabrakło trochę kostki.
Cegiełki.
Ostatnia próba. I ci się to udało. A ja teraz zadam 1.8 do 1.8, tak jak wtedy.
Aj, blisko.
A ja zadaję to, co wtedy, czyli bara ziemnego.
Spróbuję zadać 1,8 do 1.
To jest walka, kto pierwszy to zrobi. A więc ja oczywiście zadaję 1.8 do 1.8.
Ja zadaję 1,8 do 1,8.
No nie.
1,8 do 1,8.
Kolejna próba zadania 1.8 do 1.8 Mateusza. Ja oczywiście zadaję to samo co inni.
Czyli 1,8 do 1,8.
Ja zadaję 1,8 do 90.
Uuu, zaskoczył.
Spadła noga?
No spadła.
Ja zadaję 1,8 do 1,8.
Zrobił! Co jest? Czy Szymek teraz to zadał?
Nas pokona.
Czy Szymek nas pokona? Magiczna hulajnoga. Wszystko się na niej udaje. No i Mateusz zapomniał ze sobą zabrać hulajnogi. Druga próba. I znowu się nie udana.
Patrz!
Szymek to wygra.
Było? Nie.
Nie wiem.
Nie.
Szymek, zaliczasz? Nie zalicza.
Ten chce mnie od razu wyeliminować, nie?
Dobra. Bierzesz Ribeya?
Biorę. Jest!
Zaliczamy.
Zaliczamy?
Rebate'a dobrze wykorzystałem. A więc teraz robi Kacper. Ciekawe, jak on nam się popisze. Aj.
Blisko, blisko.
Zaliczamy.
O.
Z drugiej próby się udało, więc dalej mam Ribeya, a Mateusz już nie ma.
I tu wskakuje.
A, okej. Dobra, to rób. No i nie zrobiłeś. Ja zrobię whipa. Piękny whip. Bierzesz Ribeya?
Nie.
A więc teraz zaczyna Mati.
Aj.
Oj, bliziutko. Był whip, ale Mateusz spróbuje jeszcze raz, żeby był ładniejszy.
Chyba widzę to.
No i myślę, że jest ładniejszy, więc zaliczone.
No.
Szymek traci literkę P.
Zadaję 1,8 do 90.
I Mateusz nie zrobił.
Aj.
Koncert zemsty.
Zaliczasz?
Chyba tak. Tak.
A więc Mateusz ma zaliczone.
Jest. Zrobione.
Zaliczone, Szymek?
Tak, zaliczam.
A więc teraz będzie zadawać Mateusz.
Mam pomysł. Tutaj zeskakuję na pierwszy stopień i tam z powrotem wskakuję.
No dobra.
Bo?
Możesz tak nogą się podbierać.
A.
Dobra, trzeba jakoś zrobić, żeby literki się posypały, dlatego spróbuję zrobić bara.
Chyba był, nie?
No był.
Niezaliczone. Nie zrobiłeś?
Biorę rybejka.
I też się nie udało, więc Szymek traci rbeja i literkę. Nie zrobił. Nie udało mu się. Ostatnia próba. A więc Mateusz traci literkę i teraz ma już py.
Ja zadaję, że tutaj zeskakuję i od razu wskakuję.
I nie wskoczyłeś. Już wiem, co mogę zadać. Tutaj mamy takie delikatne podwyższenie. I spróbuję tak. Skoczyć tutaj na fibla. Wtedy tak. I żeby już nie męczyć chłopaków whipami, to po prostu 1,8. Ta 180 ledwo co się udała, ale chyba jakoś tam wyszło.
Aj.
No i ci się nie udało.
Nie.
Teraz ostatnia próba.
Niestety kółko zadecydowało, została na kostce, przez to otrzymuję kolejną literkę. Jaką jest I.
Szymek, jeśli teraz tego nie zrobi, to odpada już. No i niestety pierwsza próba stracona.
No to się przychyla.
Niestety Szymek, nie poradziłeś sobie z tym zadaniem. Szymek odpada z gry. Dzięki za grę.
Dziękuję. Dziękuję nawzajem.
Do widzenia.
A teraz widzowie wielki finał. Ja kontra Kacper. A ja zadaję 270.
Było?
Było.
A więc Mateusz zrobił z pierwszej próby. Zobaczymy, czy mi się to uda w trzech. Ja bym to poprawił, bo nie było takie czyste.
Aj.
O!
Oj. Bierzesz rewaita?
Biorę.
Było.
Było?
Było.
A teraz trik, którego jeśli zrobię, to prawdopodobnie ta gra się zakończy, a będzie to heel whip. Prawie! Dobra, zobaczymy, co Mati teraz zada i mam nadzieję, że w następnej próbie mi się to uda zrobić. A więc Mateusz zadaje to. No i znowu nie zrobił.
Ale zrobione, nie? Bo jak sobie zatrzymacie w pewnym momencie, skleiłem, ale później się wywaliłem.
No.
Dobra, więc <laughs> chyba zrobione, nie? Zobaczymy na nagraniu jeszcze tak, jak to wyszło. Uwaga, Szymek był na barze, ogląda ten filmik po klatkach i tu jest decyzja.
Uznane!
A więc heel whip zaliczony. A więc heel whip zaliczony. I teraz będzie próba Mateusza. Nieudana próba, zostały ci jeszcze dwie. Nieudana próba, została ci jeszcze jedna. No i niestety wygrywam ten odcinek, znaczy w sumie na szczęście wygrywam, ale Mateusz odpada. Szymek odpada jako pierwszy, niestety Mateusz jako drugi. No i ja wygrałem. Widzimy się za tydzień w niedzielę o godzinie 16 na kolejnym odcinku.